Dzień dobry, mam na imię Eugeniusz i dzisiaj będziemy robić tu podłogę. Oczywiście trzeba posprzątać. Żeby i w życiu też tak było. Cyk i masz. O takie płyty kupiliśmy z żoną i zaraz będziemy je kłaść. Zaczynamy pracę. Bierzemy jedną płytę z haczykami, drugą z otworami, dopasowujemy jedną do drugiej. Nie ma nic trudnego, zaraz wszystko tu pokażę wam. Op, prosta rzecz, wszystko jest proste. Patrzcie. Bam. Na wszystko wyszło mi dwie godziny, ale to z układaniem i z ucinaniem płytek. A teraz pokażę wam rezultat. Robiłem to pierwszy raz, jak jak mówiłem wcześniej. Obserwujcie mój kanał i ja pokażę, jak wszystko sam robię w naszym mieszkaniu.